No drodzy, jest prawie 17, czyli kończymy, finiszujemy 11. edycję Meetings Week Poland. Jaka to była edycja, Paulo?
Nie do wiary, że te 2 dni tak szybko nam zleciały. To była edycja, która po pierwsze pokazała, że jesteśmy wszyscy razem, że ze sobą współpracujemy i to był w ogóle taki leitmotiv całego wydarzenia, współpraca. Współpraca między organizacjami, między instytucjami, bo to wydarzenie nie odbyłoby się, gdyby nie współpraca z Polską Organizacją Turystyczną i Poland Convention Bureau, ale też licznymi partnerami niestowarzyszeniowymi, jak Meeting Planner na przykład. Była wyjątkowa, bo poruszała te istotne zmiany, które następują w naszej branży. Dla mnie najistotniejsze to, co wyniosłam, to podjęcie wątku ESG. ESG to nie tylko jakiś trend i jakaś wytyczna, tylko w związku z dyrektywą unijną konkretna zmiana. I ona nas jako sektor również dotyka. DEI, czyli różnorodność, inkluzywność, równość, to są te istotne zmiany, które następują. Co jeszcze? Mówiliśmy o innowacji, mówiliśmy o tym, jak nasza branża się zmienia, jak nasz sektor, przemysł spotkań i wydarzeń, jaką ma wartość, jakie ma znaczenie i jak niewykorzystany jest jeszcze ten potencjał, który w nas tkwi gospodarczo, promocyjnie. Cały czas akcentujemy, że nasz sektor oddziaływuje, będąc takim łącznikiem z innymi sektorami. Co byś dodała?
Ja bym dodała, że jeszcze pracowaliśmy na przykładach, na dobrych przykładach, tak, praktycznych przykładach, co się działo w zeszłym roku, czy też nawet w tym roku, bo mieliśmy cudowny case Routes Europe, Forum Lotniczego, mieliśmy Kongres ICA, tak, mieliśmy Urban Forum z Poznański.
ICA, kongres zeszłoroczny. I właśnie te mega wydarzenia są po pierwsze przykładem na to, jak współpracować, bo żeby je pozyskać, trzeba ze sobą współpracować, a dwa, jak one oddziałują wizerunkowo dla naszego kraju, jak przyciągają, a szczególnie takie wydarzenia jak ICA, kiedy spotyka się branża spotkań i to światowa, globalna w jednym miejscu. Także tak, case study Wszystkie trzy tak naprawdę case studies były żywym dowodem na to, jak się posuwamy do przodu, jak się zmieniamy i jak odważnie możemy pozyskiwać w zasadzie każde wydarzenie już dzisiaj.
Dokładnie. Dla mnie taką dużą innowacją, powiedzmy, był panel dotyczący tłumaczy. Tłumaczy i dostępności.
To było odkrycie
To było odkrycie wręcz, tak? Tłumacze konferencyjni, ale tłumacze też języka migowego, Braille'a również, czyli transkrypcji konferencji, kongresów. To było naprawdę odświeżające i być może, że wcześniej byśmy tego nie mieli, bo w TUgether zjednoczyła się cała branża i również ta.
i włączyło się również Stowarzyszenie Tłumaczy Konferencyjnych, bo prawda jest taka, że my nie zauważamy niektórych dostawców, a tak naprawdę tłumacze konferencyjni ukryci gdzieś w kabinie są bardzo potrzebni.
Dokładnie tak, bo to jest część naszej branży. Tak, bo oni siedzą w kabinie. <laughs> Ale jaka to jest praca? To jest niesamowita praca, więc venue, PCO, transport, technologia, technika, catering, no po prostu tu jest, dostawców mamy tak wielu, że naprawdę jakbyśmy tak chcieli zrobić, to powinniśmy rzeczywiście ten Meetings Week przeciągnąć jeszcze, bo jak się okazuje, tak, bo się okazuje, że rzeczywiście jest tak dużo tematów do opowiedzenia, że chyba nam po prostu teraz wypada zaprosić na kolejną edycję za rok.
Hotele. Przeciągnąć nie 2 dni, tylko cały week. Absolutnie. Data wkrótce, natomiast pewność absolutna, że spotkamy się po raz 12 już w przyszłym roku, pewnie w jakimś wiosennym terminie. I myślę, że jak najszybciej tą datę trzeba podać, żeby wszyscy mogli sobie ten czas zarezerwować.
Dokładnie.
To co? Do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia. Dziękujemy.